I teraz tak, mamy ustawienie tych właściwości. Możemy też ustawić sobie dowolną, stworzyć w zasadzie dowolną metodę. No w naszym przypadku mieliśmy w przykładzie ten get full name, więc zostawmy sobie to rozwiązanie. Mam get full name, mamy nawias. Nie mamy parametrów, dlatego mamy nawiasy okrągłe. Jeżeli byśmy mieli parametry, to po prostu byśmy to wpisali par 1, par 2 i tak dalej. To działa tak samo jak w funkcjach, więc znów zapraszam do obejrzenia materiałów na temat funkcji. No i ta funkcja ma zwracać to samo, więc tu znowu ta sama zasada z this'em. No ten this tutaj nam się cały czas powiela, działa on identycznie, czyli mamy odwołanie po prostu do Kowalski, czyli kowalski.getFullName pobierze, zwróci nam w zasadzie te wartości. I dla Nowaka będzie w ten sam sposób, czyli widzimy, że działa tak samo, ale ten sposób jest teraz już raczej częściej używany niż ten, który Wam pokazałem wcześniej. Wydaje się wygodniejszy, czytelniejszy, no i jest dostępny od ES6 i od tego nowszego standardu JavaScript. Znaczy nowszego, no już z 2015, więc trochę minęło, ale myślę, że powinniśmy znać i to rozwiązanie, i to wcześniejsze, bo nie wiadomo, do jakiego projektu trafimy. Wróćmy jeszcze do samych obiektów. Czyli mamy tego Kowalskiego i Nowaka, zapisuję. Zwróćcie uwagę, że jeżeli zapisałem getFullName, to ten getFullName nie pojawia nam się tu w pierwszej linii, tylko nam się pojawia w proto, czyli mamy getFullName i mamy getFullName, czyli tak jakbyśmy chcieli, tak jak powinno być, więc tu od razu jest to tworzone w ten sposób, jak powinno to być robione.